Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj dwudziesty ósmy styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dzisiaj może jest to trzeci dzień z temperaturą w granicach dziesięciu stopni. Dzisiaj akurat jest dwanaście stopni Celsjusza. No i to nagranie będzie dokumentem, dokumentem, które moje rodziny się ruszyły w wyniku tego ciepła. No jest zimny wiatr, mocny. Mimo że jest dwanaście stopni Celsjusza, pszczoły niechętnie idą w obrot. Ul dwadzieścia jeden. A tu do tej pory rodzina pszczela przeżyła, nie jest zatkana. Ta rodzina się wczoraj oblatywała, dzisiaj też chodzą. Ta rodzina pszczela wyszła na wylotek. Ta wyszła. Ta się wczoraj obleciała. Ta rano się oblatywała, teraz będzie koło wpół do dwunastej. Ta wczoraj się oblatywała. Ta się wczoraj też oblatywała. Te się wczoraj oblatywały, te się wczoraj oblatywały. Te się wczoraj oblatywały. I tu jest jedna z najsłabszych rodzin. Jak Państwo widzą, pięknie się oblatują. No i tu jest ul numer cztery, wczoraj się oblatywały. No i tu jest ul numer jeden. Proszę Państwa, w tym ulu mam matkę bez jednego skrzydełka. Gdzieś matka straciła skrzydełko w wyniku moich operacji pszczelarskich, ale rodzina z tą matką o jednym skrzydełku dobrze się ma. Świadczy o tym ten właśnie oblot. I tu wczoraj się jedna pszczoła pokazała, dzisiaj nic. Tu widziałem, że się pszczółki kręcą. I tu, proszę Państwa, dwa lata temu był w marcu zrobiony odkład z dwudziestu pszczół. To był najsłabszy odkład w dziejach pszczelarstwa i najwcześniejszy. W lecie była matka izolowana przez trzy tygodnie na ramce z czerwiem, z czerwiem na wyjściu, z czerwiem niezasklepionym i zasklepionym. No i ta rodzina ładnie ruszyła. Ten ul jest pusty, niezasiedlany.
No. Tu jakieś pszczoły siadają. Nie wiadomo, czy rabusie, czy... Tak, to drugi taki ul, co... No tu jest jedna pszczoła. W ulu A nie ma. Dobrze. No i teraz tu ul dziewięć pięknie się oblatuje. No i proszę Państwa, one się tu nie oblatują, bo tu pszczół nie ma w tym ulu. W tym ulu pszczół nie ma. Tylko prawdopodobnie... Nie, tu pszczół nie ma, to co będziemy? Tu pszczół nie ma, co? Jak mogą tu latać? Prawdopodobnie do tej... do węzy idą, bo tu jest węza. To jest przygotowane na moją dziuplę. To jest tak zwana moja dziupla. Tak, tu pszczół nie ma. Przyszły na rabunki. A ten ul, ta rodzinka czeka na swoją <clears throat> swoje zasiedlenie. Ul numer trzy. Nie za silna ta pszczoła. Ul numer dwa tak samo. Tu jest, będzie lepsza pszczoła. I proszę Państwa, tu jest matka czerwiąca. Nie przejawiają te pszczoły woli życia. Teraz słonko zaczyna się pokazywać. Wiatr ucichł, no to będzie się działo. No i serdecznie się z Państwem żegnam.